O, siemanko, tutaj wasz codzienny Kordas. Zapraszam was na mój Hot 16 Challenge. Dzięki Bobby za nominację. Pojedźmy razem na wakacje. Jesteście gotowi? Nie? No to trudno. Elo, siema morda, na bicie wchodzi Kordas. Zarzucę tekstem, by dziś was tutaj porwać. Mimo pandemii nie opuszcza mnie pompa, a z tych butelek i puszek mógłbym zrobić megazorda. Ha! Się nie przywidziało tobie. Mam bar w domu i filmiki na YouTube'a robię. Ja mam w sobie zajebistość i zjem wasz żałosny rap nagryza jak kanapkę Monte Cristo. Tak, mam w sobie chwałę. Biorę mega mocne i nakurwiam power hour. Widzę, że już się zżygałeś. Ja wypiłem pół litra, nawet się nie najebałem. Co? Niesamowite. Piję tak mocno, że kielichy rozbite. Szymon morduje tym bitem, wybity będzie wirus jak trzy korony wypite. Ta. To by było na tyle. Teraz pora na nominacje. Jesteście gotowi? Nominuję Wojtka Mlekodaja, Wiktorię Kieniksman i Kosmiczne Kordasy. Powodzenia. Elo. Sprawdźmy. W sumie boję się, że lepiej...